Dzień dobry, witam wszystkich widzów Codziennika Biblijnego trzeciego lutego dwa tysiące dwudziestego szóstego roku we wtorek. A przewodnik biblijny z Biblią na co dzień wyznacza nam do rozważenia następujące fragmenty. Pierwszy z nich to fragment przypowieści Salomona, siedemnasty rozdział, piąty werset. Kto się naśmiewa z ubogiego, urąga jego Stworzycielowi, a kto się raduje z nieszczęśliwego, nie ujdzie kary. I drugi z Nowego Testamentu, z listu Jakuba, drugi rozdział, piąty werset. Czyż to nie Bóg wybrał ubogich w oczach świata, aby byli bogatymi w wierze i dziedzicami Królestwa obiecanego tym, którzy Go miłują? Czasami zastanawiam się nad tym, czy istnieje na świecie sprawiedliwość. I to nie chodzi o tę sprawiedliwość, której dochodzi się przed sądami, gdzie ktoś jest oskarżony, ktoś jest pokrzywdzony. To nie o tę sprawiedliwość chodzi, gdy ktoś czuje się pokrzywdzony, kiedy szef nie docenia jego pracy, podczas gdy pracę innych docenia. To nie o tę sprawiedliwość chodzi, którą odczuwamy być może w szkole, otrzymując gorszą ocenę za podobne, za podobną pracę. Nie, chodzi mi bardziej o to, dlaczego jest na świecie tak wiele miejsc, gdzie każdy dzień człowieka jest walką o przetrwanie, a niewolnicza praca, nierzadko nawet dzieci, jest codzienną rzeczywistością. Dlaczego są takie miejsca na świecie, w których dzieci nie wiedzą, co to jest dzieciństwo? Dlaczego jest tak, że ja mam wszystko, co potrzebne mi jest do życia, a często jeszcze narzekam, a być może gdzieś blisko mnie jest ktoś, kto nawet nie może pomarzyć o cząstce tego, co mam ja. Tu nie chodzi o życiową zaradność czy niezaradność, ale o to, że w wielu regionach świata ubóstwo staje się dziedziczne. Wiem, tak, wiem, że dla człowieka wierzącego sprawy materialne nie powinny być najistotniejsze. Ale łatwo jest pouczać, łatwo jest dawać rady wtedy, kiedy ma się wszystko. Dlatego Bóg napomina w swoim słowie, abyśmy nigdy nikogo Abyśmy nigdy nikim nie pogardzali ze względu na jego stan posiadania albo nieposiadania, albo czego, z jakiegokolwiek innego powodu. A to niestety w dzisiejszym świecie się dzieje. Jest to nagminne w różnych środowiskach, nie wyłączając kościelnych. Nazywamy to mową nienawiści, nazywamy to hejtem, który rozlewa się bardzo często, szczególnie w internecie i w mediach. Pamiętajmy. Pamiętajmy, że Pan Bóg nie patrzy na nas przez pryzmat zasobności naszych portfeli, ale patrzy na nas przez zasoby naszych serc. I to, w jaki sposób składamy świadectwo o Nim przed światem i przed innymi ludźmi. Pamiętajmy, że Bóg wybrał ubogich w oczach świata, by byli bogatymi w wierze i dziedzicami Królestwa obiecanego tym, którzy Go miłują. Pozostańcie z Bogiem. Amen.